Cześć, fajnie, że znowu się spotykamy tutaj. Dzisiaj na czytaniu, które będzie o tym, jakie będą dalsze losy Waszej relacji, czyli co dalej z tą relacją. Będziesz mieć dzisiaj do wyboru trzy grupy. Od razu Ci powiem, że te karty, które zaraz zobaczysz, one nie będą częścią czytania, są tylko wyborem grupy, więc się tym nie sugeruj. Więc po prostu wybierz tą kartę, która najbardziej Cię woła, to będzie Twoja grupa. Proszę, przyjrzyj się i wybierz. Przechodzę już do grupy numer 1, czyli jak dalej potoczy się Wasza relacja. Jak dalej potoczy się Wasza relacja? No cóż, ta relacja niestety, ale się prawdopodobnie zakończy w najbliższym czasie lub może właśnie się zakończyła i dlatego tutaj jesteś. O co chodzi? Czuję tutaj kobietę, która bardzo mocno zblokowała się na tą relację. Coś jej się bardzo mocno nie spodobało, coś było dla niej bardzo trudne, frustrujące czy obciążające i stwierdziła, że jeszcze chwilę tu pobędzie, jeszcze chwilę popatrzy na to, co się dzieje, ale już zza płota. Ale już zza płota. Nie będzie już się angażowała, nie będzie już dawała siebie w tej relacji. Nie mówi jeszcze dość, jednak sobie postoi i popatrzy. Postoi sobie, popatrzy. Czy jest dla niej proste? Nie, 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 nie. To nie jest proste. Jest to dla niej bardzo trudne. Mocno to przeżywa, jest to dla niej emocjonalnie trudne. Natomiast gdzieś w głębi chyba duszy wiedziała o tym. Mówię wiedziała, dlatego że bardzo mocno czuję tę energię kobiecą, więc po prostu będę o niej mówiła. Gdzieś w głębi duszy czuła, że taka jest kolej losu tej relacji. Gdzieś tam w środku czuła, że pobędziecie sobie razem, Że pobędziecie sobie razem, pobawicie się, zaznacie ciepła i że to się zakończy. Wygląda na to, że zakończenie było bardzo nagłe. Tak jakby ktoś może trochę tutaj zniknął bez słowa, bez kontaktu i ona została trochę z tym sama. Jeszcze tu jest, jeszcze patrzy, ale w głębi ducha czuje i wie, że tu już nie ruszymy dalej, tu nic więcej nie będzie, tu się nic więcej nie pojawi. I teraz tak, to jest jedna część historii. Druga część historii mówi o tym, że to rozstanie i zniknięcie tej osoby w efekcie jest czymś bardzo dobrym. I może jest Ci... <laughs> I może na takie sformułowanie, że to rozstanie jest czymś bardzo dobrym dla Ciebie, może masz ochotę się z tego śmiać, bo czujesz, że zupełnie inaczej w tym momencie i to rozumiem. Natomiast patrząc dalej w energię dla grupy numer 1, okazuje się, że rozstanie się tej relacji, to rozejście się, ta utrata przyczyni się do tego, że energia żeńska zobaczy się w zupełnie innym świetle niż do tej pory. To trochę tak, jakbyś do tej pory to ty zabiegała o uwagę, atencję, czy też zabiegała o miłość mężczyzny. I trochę tak, że ten układ był do tej pory w Twoich relacjach nierówno rozłożony, nierówno rozłożony. Trochę tak, jak to byś Ty była łowczynią. I okej, jeżeli sprawiało Ci to przyjemność, to fajnie, jeżeli się dobrze bawiłaś, to super. Natomiast jeżeli robiłaś to z powodu kompulsywnej potrzeby zabiegania o miłość, czy też zabiegania o czyjeś względy i uczucia, no to nie do końca mogło być to dla Ciebie zdrowe. I teraz co się pokazuje? Ta relacja, która się właśnie zakończyła lub się za chwilę zakończy, tak bardzo Cię rozczaruje, czy rozczarowała, że odarła Cię ze złudzenia, że Ty musisz się tutaj o cokolwiek starać. I co ciekawe, pojawia mi się tu taka sytuacja, w której z tej frustracji, <laughs> z tej bezsilności, że nie wyszło, Pojawiasz mi się w energii kobiety, która siada i mówi: chromole to, <laughs> więcej nie będę tego robiła, dość, po prostu dość, dość, wystarczy to, jaka jestem, wystarczy moje piękno wewnętrzne, wystarczy samo moje istnienie do tego, żebym zaznawała miłości, uczuć i trochę to pokazuje, że ta sytuacja, odzierając cię ze złudzeń, które gdzieś sobie ponakładałaś, zostajesz w takiej jakby czystej kwintesencji. Zostajesz w takim okej, jeżeli jest ktoś zainteresowany, fajnie, jestem tu, koniec tematu. Podoba ci się, przyjdziesz, nie podoba ci się, nie przyjdziesz. Tyle, tyle w temacie. Pojawia się ogromna pewność siebie, która z biegiem czasu się pojawi w tobie, taka energia jestem wystarczająca, jestem wystarczająca, żeby tu być i żeby kochać, i żeby czuć się kochaną, i żeby mnie kochano. Wystarczy to, że jestem. I co ciekawego się wydarzy następnie? Następnie wydarza się to, <laughs> że ty z tej pozycji takiej stabilności wewnętrznej, ze swojego poczucia wartości, zaczynasz być interesująca dla mężczyzn, którzy mają ochotę obdarzyć cię ciepłymi uczuciami i dzielić się z tobą swoimi uczuciami i emocjami. Okazuje się, że kiedy wcześniej przyciągałaś do siebie niedostępnych emocjonalnie partnerów, mężczyzn, w tym momencie robi się coś takiego, że ty z pozoru wyglądasz na niedostępną emocjonalnie i zaczynasz przyciągać do siebie dostępnych emocjonalnie mężczyzn. Robi się na odwrót. Z tym tylko, że ten układ tutaj jest zdrowy, ponieważ jest z poczucia pewności siebie, z poczucia godności i pojawia się coś bardzo sympatycznego, sympatyczny układ. Sympatyczny układ. Dobrze. Czy to tylko energia, czy faktycznie ktoś się pojawi w Twoim życiu? Tego nie wiem, to jest czytanie ogólne. Jeżeli chcesz się dowiedzieć czegoś więcej, to zapraszam Cię na czytania prywatne. A jeżeli Ci się podobało, to oczywiście lajki, subskrypcje i komentarze zachęcam, możesz zostawić pod filmem. Dobrze, teraz grupa numer 2. Co tam w grupie numer 2? Jak dalej potoczy się Wasza relacja? Co dalej się wydarzy? Jak dalej potoczy się Wasza relacja? O, tutaj coś się ciągnie. Coś się ciągnie. No, coś nie chcę puścić. Dobrze, zobaczymy zaraz.
No tutaj, słuchajcie, to będzie ciekawa grupa. Bardzo ciekawa grupa. Mamy tu jakiegoś gagatka. Mamy tu jakiegoś gagatka. Takiego trochę Piotrusia Pana, co jeszcze nie dorósł, ale jak dorosły chce korzystać. Czy ty go pogoniłaś, czy to się zakończyło, czy jakkolwiek, ja nie wiem. Nie wiem, ale on wróci. Wróci, wróci, ponieważ dobrze mu było z tobą. Będzie miłość, będzie zabawa, będzie, że daje i przyjmuje i wszystko się zgadza, tylko że potem znowu będzie to samo. Znowu pojawi się manipulacja, znowu pojawi się dyktowanie warunków i znowu pojawią się nieprzyjemności. Także tutaj się nic nie zmieniło. On dalej nie dorósł. On dalej nie dorósł. On po prostu tęskni tylko za tym, jak mu dobrze przy tobie było. On tęskni za waszym wspólnym czasem, który niewątpliwie fajnie wam się spędzało, tęskni za twoimi uczuciami, które czuł od ciebie, czy też które czuł w sobie, będąc przy tobie. On tęskni za tym, to też może być coś z finansami związane. Z finansami może być związane. Pewnie jesteś silną, niezależną kobietą, tak to czuję w tej grupie, silną, niezależną kobietą, która wszystko za siebie potrafi zapłacić i jest 50-50 i to dla niego bardzo wygodny jest układ, ponieważ nie trzeba inwestować w taką kobietę niczego, niczego, ponieważ jesteśmy 50-50. Czyli w układzie jesteśmy jak kumple, ale na dobrą sprawę żyjemy jak para, więc mam wszystko, nie muszę nic. <laughs> Na takiej zasadzie. I tu się pojawia bardzo nieprzyjemna energia, która mówi o tym, że potem będzie znowu to samo. Będzie znowu to samo. Znowu pojawią się jakieś gierki, manipulacje, a znowu będzie cicho i nic więcej się tutaj nie wydarzy poza tym, co już znasz. No cóż. No bo on przy tobie się czuje bardzo dojrzale, on się czuje przy tobie taki mocny, silny, on się czuje, że jest, ktoś się liczy z jego słowem, z jego zdaniem.
Ale w gruncie rzeczy jemu wystarcza tylko to samo poczucie. Jemu wystarcza to samo poczucie i wcale nie ma w nim ambicji do tego, żeby faktycznie być mężczyzną, którego się szanuje naturalnie, z którego zdaniem się naturalnie, którego zdanie naturalnie się gdzieś respektuje czy bierze pod uwagę. Tutaj nie pojawiły się te rzeczy. Nie zmieniło się nic w tej dalszej relacji. No i teraz jakby powrót. Merkury retrograduje do końca sierpnia, prawie tam do końca sierpnia, więc już to też jest zrozumiały jego powrót. Też jego powrót byłby tutaj zrozumiały i uzasadniony. Powrót do ciepła. Powrót do ciepła. Mhm. Dużo masz do zaoferowania. To widać z tych kart, że dużo masz do zaoferowania. Tak. Pytanie jest, gdzie chcesz zainwestować to, co masz do zaoferowania. Więc tak. No dobrze, to była grupa druga. To była grupa numer 2. Teraz grupa numer 3. Grupa numer 3. Grupa numer 3. Jak dalej potoczy się Wasza relacja? Jak dalej potoczy się Wasza relacja? Jak dalej potoczy się Wasza relacja? Okej. Czuję tutaj taką relację, w której było Wam dobrze. Było Wam dobrze. Dużo dobrych rzeczy się wydarzyło i z jakiegoś powodu ktoś się wstrzymał w tej relacji. Ale sobie uzmysłowił jedną rzecz.
Że trochę sobie nie wyobraża życia bez Ciebie. Że trochę tak, że ten świat nie jest bez Ciebie taki interesujący, jak był z Tobą. I mocno czuję, że ta osoba będzie chciała dalej inwestować w tą relację. Włoży jeszcze raz wysiłek w dalszą współpracę i jeszcze raz się postara. Z tym tylko, że tu chyba się coś mocno narozrabiało. Tak, ja mam wrażenie, że coś mocno się porozrabiało, ponieważ widzę, że okej, że ta osoba jakby jest z powrotem, jest przy tobie, może nawet nie odeszła, tylko to może była jakaś sytuacja, która się wydarzyła między wami, bo tu nawet nie do końca chodzi o to, że tu było jakieś rozejście się, nie, tylko takie jakieś wstrzymanie, jakiś zastój, coś takiego. Ale ta osoba, może ktoś pojechał na wakacje, żeby odpocząć i sobie uzmysłowił, że jednak chce próbować, chce się starać, tylko że to już będzie na innych zasadach. Tylko że to już będzie na innych zasadach. Wiecie co, to co tutaj czuję bardzo mocno w tej grupie, to jest taka para, czy taka relacja, która tak ruszyła z kopyta intensywnie. Było dużo emocji, było takie poczucie przeznaczenia sobie i było dużo fajerwerków. I trochę to jest tak, jakbyście doszli do takiego punktu, w którym te wszystkie emocje opadły, została naga prawda, naga prawda o Was i o tej relacji i okazało się, że wszystko to, co Was połączyło, było trochę iluzoryczne i trochę fikcyjne, trochę piaskowe. I jakby gdzieś w pierwszym odruchu pojawiła się może myśl, żeby zakończyć tą relację, natomiast nie. Nie. Bo pomimo tego, że opadł kurz i opadły pierwsze emocje, okazało się, że jesteście sobie bardzo bliscy, bardzo ważni dla siebie i że trochę takie poczucie się pojawiło, że trochę życie, dalsze życie trochę bez siebie nie ma sensu. Z tym tylko, że spojrzeliście jakby na fakty i zobaczyliście, że jednak mówię wy, wcześniej mówiłam o jednej osobie, teraz mówię wy, bo czuję, że tutaj mogą różne osoby słuchać i że to nie zawsze jest tylko jednostronne, ale też są tutaj osoby, które to słuchają i gdzie po obu stronach pojawiły się takie uczucia. Że choć może to nie jest coś tak idealnego, jak sobie wyśniłam czy wyśniłem na podstawie bajek Disneya, że jest to dużo bardziej realne, że to jest dużo bardziej przyziemne, dużo <laughs> bardziej ziemskie i życiowe, Ale jednak jest czymś pięknym, wartościowym i że niesie to w sobie dość wysokie standardy jakości, o które warto byłoby zadbać. I to, co czuję, co dalej z tą relacją, zaopiekujecie się nią na nowo, troszeczkę z innego poziomu, już bez tych emocji, bez tych fajerwerek. Jeszcze raz podejdziecie do tematu, bo każde z Was ma swoje rzeczy, które wyszły a propos tej relacji, Waszej koneksji, z którymi sobie potrzebuje poradzić. Natomiast oboje uważacie, że jest to coś na tyle pięknego, że warto ująć to w dłoni i się o to zatroszczyć, że to zaowocuje. I to jest też tak, to jest bardzo fajne, bo tutaj widzę dwie osoby, ale dwie osoby, które są samoświadome siebie. To znaczy, że tu nie ma zrzucenia winy jedną na drugą stronę. Nie ma czegoś takiego. Tu jest tak, że ona jest ze sobą i ze swoimi uczuciami, emocjami, on jest tutaj akurat ze swoimi myślami, bo tak mi się pokazuje, że on jest ze swoją głową, ona ze swoimi uczuciami i oni po prostu są z tym, robią coś z tym, a potem decydują się, że jednak okej, że jednak zatańczmy z tym, weźmy w to w dłoń, ponieważ to jest piękne i zobaczmy, jak buduje nam się już nie w tej euforii i w tym szaleństwie, tylko jak nam się buduje jakby z innego poziomu, z innych materiałów, czy tam też będzie nam tak dobrze. Zobaczmy, jak to będzie z tej strony lustra. To taka historia się tutaj pojawia dla grupy numer 3. Fajnie, bardzo fajnie. Takie dojrzałe te energie są. Jednocześnie tak nie ma tutaj też oczekiwań nie wiadomo jakich, że to musi być jakieś czy coś. Nie jest. Pojawia się ciekawość, okej, tyle fajnych rzeczy przeżyliśmy, potem przyszło to tam jakby takie tąpnięcie, okej, ale zobaczmy, dokąd nas to zaprowadzi. Może jest za wcześnie, żeby rezygnować. No przecież nic na dobrą sprawę wielkiego się nie wydarzyło. Pobądźmy z tym i spróbujmy inaczej. Zobaczmy, jak od innej strony medalu będzie wyglądała nasza relacja, czy też będziemy potrafili tak fajnie ułożyć, tak stabilnie poukładać pewne rzeczy, jak w tej zabawie było nam lekko. A więc myślę, że tutaj może coś pięknego się zacząć, a już na pewno przyjaźń. Przyjaźń na pewno i to też mocno z kart czuć, współpracę i przyjaźń. A że to już jest między Wami i to może tylko rosnąć, więc start jest fajny. Fajny. Dobrze. Jeżeli chcesz się dowiedzieć czegoś więcej o Twoim indywidualnym przypadku, zapraszam Cię na czytania. A jeżeli masz ochotę zostawić like, subskrypcję lub komentarz, feel free, <laughs> będzie mi bardzo miło.